Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i dzisiaj krótka, szybka informacja, jest już dosyć późno, jest 12:30 w nocy, ale dzisiaj, zaledwie kilka godzin temu Blizzard zbanował kolejnych kilkadziesiąt, najprawdopodobniej kilkadziesiąt tysięcy kont na Battle.necie. Tą informację przekazała nam Lilira na forum Battle.netowym. Nie powiedzieli dokładnie, ile kont zostało zbanowanych, ale no, można przypuszczać, że było ich sporo. Konta zostały zbanowane przede wszystkim za użycie haków, cheatów, niedozwolonych programów, najprawdopodobniej botów, czyli takich programów, które wykonywały zamiast gracza wszystkie czynności w grze, czyli kierowały naszą postacią, zabijały potwory, zbierały doświadczenie i tak dalej. Taki bot oczywiście jest programem nielegalnym, nie można go stosować na Battle.necie, no ale jak wiadomo, są ludzie, którzy są rebeliantami i chcą mimo wszystko zarobić na Diablo, tym bardziej, że takie boty można używać, takich botów można używać jednocześnie kilka, czyli możemy uruchomić na przykład 10 czy 20 botów, jeżeli tylko pozwala nam na to nasz komputer. Tak czy siak konta zostały zbanowane i nie będzie można już tymi kontami grać na Battle.necie. Jeżeli macie ten niestety pech, że wasze konto znalazło się na tej liście zbanowanych kont, to niestety nie będziecie mogli grać już na tym koncie. Wasze postacie przepadły, wasz sprzęt przepadł. Będziecie musieli kupić nowe konto, nowego keja, jeżeli chcecie z powrotem wrócić na Battle.neta. Oczywiście podniosły się od razu głosy osób, które twierdzą, że zostały zbanowane bezpodstawnie, że nie używały żadnych cheatów, żadnych botów. Takie topiki pojawiły się już na forum Battle.netowym, ale oczywiście najprawdopodobniej są to jednak trochę ściemy, bo Blizzard za nic jednak nie zwykł banować. Tymczasem na innych forach, na forach troszkę mniej legalnych, na forach stron związanych z cheatami i hakami, pojawiły się z kolei inne listy, na których ludzie wypisują sobie ilość kont, które zostały zbanowane. Jak widzimy na ekranie, tych kont jest dosyć dużo. Ludzie naprawdę potracili niekiedy kilkanaście kluczy, kilkanaście postaci, ponieważ używali jakichś botów i cheatów. Mam nadzieję, że wasze konto na tej liście się nie znalazło, waszych przyjaciół również, no ale jeżeli już to konto znalazło się na tej felernej liście, możecie próbować skontaktować się z Blizzardem w kwestii odblokowania tego konta, ale najprawdopodobniej nie przyniesie to żadnego rezultatu i po prostu będziecie musieli zaopatrzyć się w nowego keja.